Czy ksiądz Markiewicz był człowiekiem sukcesu? Gdyby spojrzeć na dzieło, które zostawił, to zapewne tak. Można by go nawet umieścić na liście stu najbardziej wpływowych Polaków wszechczasów. Sam z pewnością tak na siebie nie patrzył. Myślę nawet, że nie spodziewał się, że Boży plan będzie miał tak szeroki zasięg i przetrwa próbę czasu. Jednakże pytanie o sukces doczesny wydaje się bardzo płytkie, osłabia ducha, który pozostawił po sobie nasz błogosławiony. Od strony Bożej Bronisław Markiewicz jest przede wszystkim człowiekiem kryzysów. I to kryzysów niebagatelnych, bo od nich zależało jego zbawienie. W jego życiu miały miejsce trzy poważne kryzysy. Kryzys wiary, kryzys powołania i kryzys misji. To właśnie na nich chciałbym dzisiaj się zatrzymać. Pierwszy kryzys miał miejsce w czasach szkolnych. Wtedy to młody uczeń gimnazjum, poczytany w literaturze ateistycznej, zaczyna mieć wątpliwości co do wiary w Boga. Wychowany w religijnym domu, od początku związany z Kościołem, przeżywa wewnętrzną walkę o zachowanie wierności Bogu. Sam ten stan opisywał jako stanie nad przepaścią. Jak jednak młody uczeń wyszedł z tego kryzysu? Udało się to jedynie dzięki modlitwie. Mimo wielu wątpliwości, które nim targały, nie porzucił modlitwy ani na jeden dzień. W swoim zeszycie duchowym zapisze, że to właśnie na modlitwie ukazała mu się Matka Boża i od tego momentu już nigdy więcej nie borykał się z kryzysem wiary. Kolejny kryzys miał miejsce, gdy ksiądz Markiewicz zwrócił się z prośbą do biskupa przemyskiego o pozwolenie na wyjazd do zakonu. To poszukiwanie własnego powołania tkwiło w nim głęboko i od dłuższego czasu nie dawało mu spokoju. Nikt nie miał wątpliwości, że był dobrym księdzem diecezjalnym. Sprawdził się przecież jako katecheta, proboszcz, profesor. Po uzyskaniu zgody opuścił rodzinne strony i udał się do Włoch, aby tam wstąpić do najsurowszego jak na tamte czasy zakonu teatynów. Po długiej podróży wysiada we Włoszech, w Rzymie. Kroki kieruje do najbliższego kościoła. Tak się składa, że jest to kościół należący do Salezjanów. Puka do bramy klasztornej i prosi o nocleg.
Tajemnicą na zawsze pozostanie to, co wydarzyło się za tymi murami. Wiemy tylko tyle, że Markiewicz porzuca myśl o wstąpieniu do Teatynów i postanawia zostać salezjaninem. Kryzys powołania zostaje pokonany. Jak sobie poradził z tym kryzysem? Przede wszystkim był otwarty na znaki i potrafił je czytać. Przypadkowo lub nieprzypadkowo wybrał Kościół i potrafił po rozmowie z salezjanami rozeznać, że jego dotychczasowe życie doprowadziło go do świętego Jana Bosko. Po pewnym czasie rozpoczyna nowicjat. Po dwóch latach składa pierwsze śluby zakonne, a następnie udaje się do ojczyzny, aby jako salezjanin przeszczepić ideę salezjańską pośród galicyjskiej biedy. Oto fragment relacji pewnego podróżnika, który na początku dwudziestego wieku odwiedził Galicję. Pisał on tak. Na błotnistych drogach galicyjskich wsi błąkają się bose dzieci. Sieroty po ojcach, którzy przepadli w gorzelniach lub na wojnie, i matkach, które zabiła choroba albo bieda. Nędza wciska się w każdą chatę, gdzie chleb to luksus, a ziemniaki są codziennym ratunkiem przed śmiercią. Mrozy kaleczą bose stopy, a dym z wilgotnego drewna gryzie w oczy. W izbach cuchnie gorzałką, jedynym lekarstwem na głód i rozpacz. Młodzi rosną w cieniu pijaństwa i beznadziei, ucząc się, że nadzieja to próżny żart, a ubóstwo to dziedzictwo, którego nikt nie może odrzucić. Kolejny kryzys dotyczył misji, którą podjął ksiądz Markiewicz. Zakład wychowawczy i organizacja nowego zgromadzenia pochłonęła go całkowicie. Jednocześnie kryzys, który miał nadejść, miał dwa oblicza. Z jednej strony był to wizytator Mosè Veronesi, a z drugiej święty biskup Józef Sebastian Pelczar. Pierwszy z nich przybywa z wizytacją i w szorstkich słowach stwierdza, że ksiądz Markiewicz źle prowadzi zakład wychowawczy. Nakazuje natychmiastowe wprowadzenie zaleceń i powrót do zwyczajów włoskich. Do dzisiaj na U K S W powstają prace, w których właściwie sugeruje się, że ksiądz Markiewicz, tu cytat, był powodem zawirowań w towarzystwie salezjańskim.
Ksiądz Markiewicz wierny był jednak Bożemu Duchowi i postanowił odejść ze zgromadzenia. To bardzo odważna decyzja. Musiała ona księdza Markiewicza zapewne wiele kosztować. Dla niego jednak najważniejsze jest wypełnienie misji, którą Bóg zlecił mu osobiście. Troska o dobro materialne i duchowe wychowanków to dla niego priorytet. Kryzys misji ma jednak swoją kontynuację i swój kulminacyjny punkt osiąga w momencie wydania dekretu przez biskupa Józefa Pelczara, który nakazuje zdjęcie sutann i rozwiązanie nowego zgromadzenia, o którym marzył błogosławiony. Dla księdza Markiewicza sprawa jest jasna. W tym wypadku musi być posłuszny. Jednocześnie nie porzuca dzieła, które Bóg mu zlecił. Spokojnie przyjmuje decyzję swoich przełożonych. Kryzys misji zostaje pokonany dzięki posłuszeństwu i pokorze. Tylko człowiek pokorny jest w stanie zrozumieć i przyjąć wolę Bożą jako decyzję drugiego człowieka. Tylko człowiek pokorny jest w stanie dla Boga zgodzić się na własne cierpienie i porzucenie własnych ambicji. Życie ojca założyciela każdego zakonu pozostawia w sobie pewien ślad w historii jego zgromadzenia i wszystkich członków, którzy do niego należą. Podobnie jest z dziełem księdza Markiewicza. Jako Michalici jesteśmy narażeni przede wszystkim na te trzy kryzysy, które w swoim życiu przeżył nasz założyciel. Kryzys wiary, czyli chęć porzucenia Boga dla tego, co Bogiem nie jest. Kryzys powołania, czyli wątpliwości dotyczące naszych wyborów. I ostatni kryzys, nasza misja. Przejawia się on głównie w zwątpieniu odnoszącym się do sensu naszej pracy, dalszego przetrwania zgromadzenia i jego rozwoju. Wszystko to musimy oddać w ręce Boga. Nie jest to w sensie ścisłym nasze dzieło. Ono od początku nie należało nawet do księdza Markiewicza. Było ono dziełem Bożym i takim pozostanie.